11. seria spotkań PGNiG Superligi Piłkarek Ręcznych. Gościmy dzisiaj w Elblągu, gdzie EKS Start podejmować będzie KPR Ruch Chorzów. Na ten mecz zaprasza Państwa Marcin Muras. Jak widzimy, Elbląg dzisiaj nie w swojej zwyczajowej hali. Dobre dogranie na koło.
Bramką odpowiadają rywalki.
Drużyna Ruchu to taki miks młodości z doświadczeniem. Wróciła Marcelina Polańska, 23-letnia zawodniczka, trzecia strzelczyni zespołu. Teraz dobre dogranie na koło i jest trafienie Karoliny Jasinowskiej.
Elbląski Start 7, Chorzowski Ruch 3.
Jest dobra odpowiedź Ruchu. Zobaczmy, ależ teraz dużo miejsca miała Tarczyluk. Dobre teraz zagranie Tarczyluk. Szczęśliwie piłka dotarła do skrzydła. Szczepanik. Do Tarczyluk, świetne tutaj ścięcie do bramki. Kopańska, Tarczyluk, jeszcze raz podobna akcja, Szczepanik, Kopańska. No i błąd. Szansa dla Ruchu na kontrę. Jest trafienie. Widać, że trener z Chorzowa stara się poszerzać rotację, wprowadzać świeże zawodniczki na boisko, ale teraz Polańska niedokładnie i strata. Szansa dla Startu. Tarczyluk, Tarczyluk zatrzymana efektownie przez Ciesiółkę. Ale kolejna strata. Szczepanik, Weber. Weber, Weber nie myli się w takich sytuacjach. Tarczyluk, Szczepanik, Szczepanik trafia! Świetna akcja Nikoli Szczepanik. I czy jeszcze Ruch Chorzów zdąży oddać rzut? Trzy bramki przewagi Startu. Dwie siostry Gryczewskie, siostry bliźniaczki, Michalina grająca w polu i Kaja w bramce. I to właśnie Michalina teraz. Miał to być lob, ale lob przelobował wszystko. No i cóż, Ruch Chorzów miał swoje szanse w pierwszej połowie. Siuda faulowana, ale sędziowie puszczają grę. Marcelina Polańska, jest skuteczna akcja, piąta bramka Polańskiej.
No jest trafienie Weber, Stachurewicz. No i teraz biegnięcie Kneżewicz, świetna akcja. Kneżewicz, ależ bramka! Bondarenko, Bondarenko, czy zagra sama? Tak, zagrała sama Bondarenko, bramka kontaktowa. Już sygnalizacja gry pasywnej, Szczepanik do nikogo, szansa dla chorzowianek, czy wykorzystają tą kontrę? Jeśli tak, to będzie remis. Jest trafienie, tym razem wykorzystują Natalia Stokowiec, mamy remis po 30. Nie jest w stanie się przebić przez Paulinę Kopańską. Teraz zbiegły dwie zawodniczki. Masiuda ze skrzydła to prawie rzuciła. Jak to trafiła Paula Masiuda. A teraz pusta bramka. Jest trafienie. Ostatnie sekundy tego spotkania. Kopańska. Tarczyluk. Już tu jest wyjście Głębockiej. Szczepanik wróciła. Kopańska, ten rzut przyblokowany, a więc jest szansa na to, aby doprowadzić do remisu. Polańska, Kolonko. Mają jeszcze dużo czasu. Nie mogą tylko popełnić błędu, a popełniają, ależ fatalny błąd. Który to już błąd? Szczepanik kończy ten mecz. Ależ pokpił sprawę po raz kolejny Ruch Chorzów. Który to już raz, mając szansę doprowadzenia do remisu, tracą piłkę, ale nie tracą piłkę pod presją, tylko popełniają prosty błąd. Kolonko, złe podanie do Polańskiej, zagrały nerwowo. No i Start odnosi kolejne zwycięstwo. Tak jest, Weronika Weber najlepszą zawodniczką. Wszystko tu się odbyło zgodnie z tym, o czym można było przypuszczać. Weronika Weber, teraz mówię do zobaczenia, do usłyszenia.